Witam wszystkich, wszystkich dwudziestu widzów na moim kanale. Dzisiaj mamy niedzielę, dziewiętnasty dzień maja, Zielone Świątki. Dodatkowo w Gdańsku derby Arki i Lechii. Mamy godzinę piętnastą, wyjechałem pół godziny temu, już udało mi się szybciutko złapać jeden kurs na dworzec do Wrzeszcza. Ciekaw jestem, jak tam na razie ruch jest niewielki. Zobaczymy, co dzień przyniesie. No i drugi kursik z Bolta. Czekam na panią we Wrzeszczu na Hallera. Kurs będzie na Stare Miasto. Tym razem nie gotówkowy, a płatność Bolt. Zobaczymy, jaką mi prowizję odejmą. Zakończyłem właśnie kurs z bardzo sympatyczną pasażerką, panią Anią, która również przez dwa miesiące jeździła jako taksówkarka na aplikację. No, ma bardzo negatywne wspomnienia. Generalnie dodając wszystkie koszty i prowizje, którymi, którymi obciążał ją pośrednik, no było to zajęcie generalnie mówiąc mało dochodowe, jeżeli nie przynoszące stratę. Generalnie jest to potwierdzenie tego, do jakich wniosków sam dochodzę. No zobaczymy. Na razie stoję na Chmielnej, na wyspie. Ruch na FreeNow praktycznie żaden, na Bolcie troszeczkę się rusza. Nadciągają nad Gdańsk ciemne chmury i burza. Mam nadzieję, że poprawi to troszeczkę mnożniki i zainteresowanie taksówkami wśród pasażerów. I żeby tego było mało, to się rozpadało. Kończę na dzisiaj. Dwie i pół godziny pojeździłem. Dzisiaj postaram się zrobić takie krótkie podsumowanie. Jeden kursik z FreeNow, a reszta z Bolta. E, mnożnik. Myślałem, że w niedzielę i przy takiej pogodzie będzie troszeczkę lepszy. E, cóż więcej rzec. Klienci bardzo sympatyczni. Wszyscy trzeźwi na szczęście. Trafił się kurs na lotnisko. Za chwilę wpadł kurs z lotniska do Wrzeszcza. Jest siedemnasta czterdzieści pięć i starczy tego jeżdżenia na dzisiaj.